Piękno przyrody, badania naukowe, edukacja i ochrona bioróżnorodności. To właśnie Ogród Botaniczny Polskiej Akademii Nauk w Powsinie. Oaza zieleni i spokoju, ale również centrum, w którym prowadzone są zaawansowane badania naukowe, a edukacja przyrodnicza stoi na najwyższym poziomie. To owoc wieloletnich starań i marzeń polskich botaników. Grunt pod niego przygotowali między innymi profesorowie Bolesław Hryniewiecki i Roman Kobendza. Rzucone przez nich ziarno skiełkowało w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Początkowo łanami żyta, ponieważ pierwszą kolekcją były jego odmiany, dziś bezpieczne w banku nasion. Tak, nasz ogród kończy już pięćdziesiąt lat. Lata te minęły szybko, ale pozostawiły niezatarte ślady pracy i pasji ponad tysiąca osób, które w tym czasie z ogrodem związały się zawodowo. To już prawie dwa pokolenia botaników, ogrodników, naukowców i nauczycieli, a także pracowników administracyjnych i obsługi, którzy stworzyli tę podziwianą dziś unikalną przestrzeń. Ogród prowadzi badania w dziedzinie botaniki doświadczalnej i stosowanej, biotechnologii i genetyki roślin oraz ekologii stosowanej. Jednym z głównych zadań jest ochrona różnorodności biologicznej, a także upowszechnianie wiedzy przyrodniczej. Na imponujące bogactwo roślin składają się arboretum, inicjujące każdy sezon chmurami magnolii i wiśni, rozświetlające wiosnę kwiatami różaneczników i azalii i oferujące latem cień strzelistych drzew iglastych. Rozarium, gdzie narodowa kolekcja odmian róż wypełnia lato rozkoszną wonią i cichą muzyką owadzich skrzydeł. Kolekcje roślin użytkowych, pełne apetycznych warzyw w najniezwyklejszych odmianach, wonnych ziół i roślin przyprawowych oraz drzew i krzewów owocowych. To tu można wejść w sad z blisko sześciuset odmianami jabłoni. Kolekcja flory Polski, gdzie w jeden dzień można poznać esencję różnorodności biologicznej kraju, od źródlisk przez lasy i łąki, aż po szczyty Tatr i Pienin.
Szklarnie z roślinami tropikalnymi, subtropikalnymi, oranżerią śródziemnomorską oraz kolekcją kaktusów i sukulentów, gdzie nawet zimą trwa lato. To idealne miejsce na warsztaty, lekcje w plenerze, plenery malarskie. Badawcze umysły dzieci i dorosłych mogą zgłębiać tajemnice fascynującego świata roślin podczas zajęć ze stałej oferty edukacyjnej ogrodu oraz eventów tematycznych. Smak japońskiej kultury od lat wiąże się z kwietniowym miesiącem japońskim. W różnych porach roku odbywają się Dni Kultury Koreańskiej. Latem koncertami fortepianowymi brzmi festiwal Muzyka w Kwiatach, a do aktywności fizycznej zachęcają biegi w ramach Botanicznej Piątki. Zimą nasz ogród zamienia się w kolorowy ogród świateł. Po pełnej wrażeń wycieczce zawsze można zatrzymać się w kawiarni, odpocząć i delektować się aromatyczną kawą z różnymi smakołykami. Kilkanaście kilometrów dróg, alejek, ścieżek i szlaków prowadzi przez różnorodną i piękną przestrzeń ogrodu z ławkami, trejażami, altankami, mostkami i ogólnodostępnymi trawnikami. Wypoczynek wzbogacają wystawy plenerowe, a miłośników sztuki zaprasza galeria w Fangorówce, gdzie pod zabytkowym plafonem Wojciecha Fangora prezentują swoje prace różni współcześni artyści. Nim opuścimy ogród, warto sprawdzić ofertę botanicznych pamiątek i zajrzeć do sklepu z roślinami. W weekendy można dodatkowo skorzystać ze stoisk w ramach kiermaszu lokalnych przysmaków czy rękodzieła. Niezależnie od tego, czy jesteś pasjonatem botaniki, szukasz spokojnego miejsca na relaks, czy chcesz spędzić czas z rodziną, Ogród Botaniczny w Powsinie zaprasza każdego. Tu nauka i kultura spotyka się z naturą, a każdy krok pozwala odkryć nowe piękno i tajemnice roślinnego świata. Przyjdź i przekonaj się o tym sam.